Recenzje gier to żart. sześć godzin temu. Mały kanał. Błagam, żeby znowu nie było jakiejś dramy z tego, że odnoszę się do treści na moim kanale. Odnoszę się do małych kanałów, ponieważ takim samym szacunkiem darzę małe kanały, jak i duże. Bo nie wydaje mi się, żeby liczba pod nickiem na YouTubie była jakimkolwiek wyznacznikiem jakości osoby, którą oglądamy, bądź treści. Więc obejrzyjmy. Janka o recenzjach gier.
Ile razy zdarzyło wam się, że zanim jakaś gra wyszła, czytaliście sobie jej recenzję i wzięliście same pozytywne. Jednak kiedy zagraliście, to gra była niegrywalna, słabo wykonana, albo w jakikolwiek inny sposób zupełnie nie pasowała do tego, co wyczytaliście. Bo widzicie, są
Oj kurde, ja tak przez ostatnie kilka lat miałem giga często. No i takim chyba Cyberpunk był takim momentem, gdzie już zdałem sobie sprawę z tego, że albo ze mną jest coś nie tak, albo ze wszystkimi wokół jest coś nie tak, bo pamiętam tą premierę Cyberpunka. W ogóle streamerzy ją dostali dzień wcześniej, ale ja nie pamiętam, czy, czy ja w nią grałem dzień wcześniej, czy ja w nią nie grałem dzień wcześniej. To nie ma tutaj jakiegoś dużego znaczenia. I wtedy każdy się... O Jezu, Cyberpunk wyszedł. I ja zagrałem w tego Cyberpunka. Wszystko się bug na bugu, problem na problemie, a wszyscy dookoła mówią, że Jezu, jak zajebiście, że jakiś świetny Cyberpunk, jaki klimacik, nie? Ja tak wtedy siedziałem jak w tym memie z tym misiem. Tak się, o co chodzi, nie? I chyba wtedy już powinienem na poważnie, wiecie, zacząć zajmować się YouTube'em i rzucić to streamowanie w chuj. Ale zrobiłem to dopiero w trakcie wyjścia Diablo cztery. I przy Diablo cztery to już dosłownie ten mój żal pękł jak słoik w dupie. Powiedziałem, nie no, to, to nie może tak być. Na pewno jest więcej osób, które myślą tak jak ja i chcieliby krytycznie podejść do gier i pokazać, co jest z nimi nie tak, co można by byłoby zrobić lepiej. I nagrałem materiał, co jest nie tak z Diablo cztery. Myślę, ale zajebisty materiał, nie? Serio, chyba podsumowałem w nim wszystko. Wszystkie problemy, z jakimi się boryka ta gra. Nagrałem go, wrzuciłem. Poszedłem spać, budzę się rano, patrzę, ja pierdolę, pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń, nie? Na moim kanale, który generuje, nie wiem, pięć na film. Patrzę, a tam dwadzieścia procent lajków do osiemdziesiąt procent dislike'ów i same komentarze. Ty kurwo, ty zjebie, tatyncjuszy, ty idioto, nie znasz się na grach, wypierdalaj z gier, kurwa. Zajebisty jest to Diablo, chuj się nie znasz. Ja grałem w Diablo, jak ty jeszcze w jajach starego pływałeś. Nic tam kurwa o nich nie wiesz. I generalnie wypierdalaj z YouTube'a. Kurwa, jestem Jezu. <laughs> Dobra, to chyba jest ze mną jest jednak coś nie tak. Chyba ludzie patrzą na te gry kurwa inaczej.
I potem wiecie co? I potem obejrzałem Arkę Arkadikusa. I on wymienił dokładnie te same problemy. I pierwszy raz się z nim wtedy spotkałem i mówię, ty kurwa, ja nie jestem odklejony. To wy wszyscy jesteście kurwa odklejeni. To wy wszyscy zaczęliście kurwa grać ostatnie pięć albo dziesięć lat temu i gracie po kurwa godzinę i dwie dziennie i nie widzicie większej ilości rzeczy w tych grach. To wy macie oczy i uszy w dupie. Kurwa, powiedziałem oczy? Czułki, kurwa. Bo wy nawet oczu, kurwa, nie macie. Wy macie czułki, jak robactwo. I wtedy powiedziałem, pierdolę to. Wylewam to wszystko na YouTube'a. I, i powiedziałem wtedy tak, słuchajcie, zatrudnię kogoś do zajmowania się moim YouTube'em. Ja sobie będę siedział i robił to na streamach, co robię, a potrzebuję kogoś, kto mi to przerzuci, kurwa, nie? I znalazłem wtedy Zajfa. Jezu. Ale się wtedy dobrze, kurwa, trafiło. Dwóch grifterów, kurwa, grinderów, którzy siedzą po szesnaście, po osiemnaście godzin, kurwa, dziennie i łoją content, kurwa, film w film. Wy wiecie, że my, kurwa, wypuszczamy tak z osiem filmów dziennie? Bo wypuszczamy, jak jest dobry okres, tam nie wiem, październik, listopad, grudzień, jak faktycznie grindujemy, to lecą cztery filmy na główny kanał, jeden gameplay na archiwum, jeden film na klipy, pięć sześć TikToków dziennie, no nie liczę tego jak content. No i jeszcze dwa jakieś zaległe gameplaye, no bo wiadomo, no kurwa, to ja, ja w tydzień grałem Survival Chaosa na farmie contentu na trzy miesiące, a w tydzień grania w Doty to na pół roku na farmie contentu, nie? <laughs> I wtedy, kurwa, z, z tego sobie, ty kurwa, to ma sens, jednak ci ludzie nie wiedzą, o co chodzi. Jednak można to pokazać. Ale wiecie, co jest w tym wszystkim najgorsze? Że my nigdy się nie dowiemy. Że może naprawdę my jesteśmy gronem idiotów, które myśli inaczej, jesteśmy wyrzutkami społecznymi, wymyślamy te rzeczy, wydaje nam się, że mamy rację, a może tak zupełnie nie jest. I my nigdy nie poznamy tej drugiej perspektywy, bo ta druga perspektywa nie potrafi używać argumentów, więc nigdy nam tego nie przedstawi. Więc może my jesteśmy tymi osobami, które są uważane za głupców tylko dlatego, że mówią prawdę dzień wcześniej. Bo każdy, kto mówi prawdę dzień wcześniej, jest uważany za głupca. Pamiętajcie o tym. Pamiętajcie o tym i nigdy nie dajcie się nikomu innemu oszlifować. Nigdy. Choćby chuj na chuj dawał, zawsze róbcie swoje, się nie poddawajcie. Pod prąd i jazda do przodu. I nie choćby skały srały, to jechana do przodu. Tak powinno być, widzowie. No. Kontynuujmy. Recenzje gier to żart. Ja wam powiem tak. Giga mnie to cieszy, że takiego kontentu w Polsce jest teraz w chuj. Naprawdę tego kontentu jest w chuj. Ktoś może powiedzieć, że są filmy nagrane pode mnie, Że są ludzie, którzy powtarzają to, co ja powiedziałem, ale to nawet jeśli by tak było, to to nie ma znaczenia. Podnosi się, słuchajcie, poziom myślenia społeczeństwa i to jest giga ważne, że ludzie stają się krytyczni, że ludzie zaczynają myśleć i to o to chodzi w tym wszystkim. To nie chodzi o to, czy ty masz rację, czy nie masz racji, ale czy ty w ogóle próbujesz do niej dojść. Bo nawet jeżeli ty nie masz racji, ale próbujesz o tym myśleć, czy masz jakąś ją uargumentować i budować swój własny sposób rozumowania, to już wygrywasz. Moją książkę oczywiście możecie kupić z linku w opisie. Przy okazji będzie stworzona loteria. Pamiętajcie, że e-booków możecie kupić więcej niż dziesięć. Mamy specjalne pakiety dla ludzi, którzy są gigafanami. Możecie kupić dziesięć, pięćdziesiąt, sto, nawet nie, <laughs> nie no, żarty na bok. <laughs> Kontynuujmy.
Dwa rodzaje recenzji. Recenzje graczy, które są najbardziej rzetelne i możemy je znaleźć choćby na Steamie, albo opinie profesjonalnych recenzentów, którzy każdą grę oceniają pozytywnie, niezależnie od tego, jak słabo została wykonana. Z takich rozwiązań korzystają Epic Games Store czy Ubisoft, którzy świadomie wprowadzają was w błąd. W tym filmie powiemy sobie o tym, dlaczego specjaliści nie piszą rzetelnych recenzji oraz dlaczego zdanie graczy jest
Ja wam powiem, bo nie są specjalistami. O to chodzi. O to chodzi. Siema J J, elo. Bo ja za każdym razem, jak to mówię, zdaję sobie sprawę z tego, że brzmi to snobistycznie i trochę uwłaczająco niektórym ludziom. Ale niestety uważam, że taka jest prawda. I teraz ja wam powiem, co myślę na ten temat, ale od razu to wytłumaczę, żeby nikt tego nie zrozumiał na opak. W obecnym układzie świata, w jakim żyjemy, większość osób, które zajmuje się dziennikarstwem, najlepiej na tym wychodzi, jeżeli zajmuje się tym pod własnym sztandarem, pod własną marką. I no niestety, zawód dziennikarza upada, bo nie żyjemy w czasach, gdzie by dostać się do mediów, musisz dostać się do jedynek pla- jedynych placówek medialnych, które mają możliwość rozprzestrzeniania informacji szerokopasmowo, tylko każdy może rozprzestrzeniać informacje szerokopasmowo dzięki internetowi. Z uwagi na co nie ma już nikt zbyt dużych aspiracji, by zostać dziennikarzem w celu dostania się do radia, gazety lub telewizji, ponieważ radio na zasadzie podcastu może robić każdy, telewizję na zasadzie YouTube'a może robić każdy swojego late night show, prawda? I gazetę w postaci bloga też może robić tak naprawdę każdy. I każdy może docierać do jak największej ilości osób, a robiąc to samemu, pod własną banderą, staje się niezależny. I to jest najważniejsze, ponieważ ludzie cenią sobie niezależność, bo każdy jest świadomy tego, że jeżeli ktoś inny dyktuje ci zasady, to jednak działasz pod czyjąś presją, pod czyimiś konkretnymi wytycznymi i nie możesz napisać wszystkiego.
Dlatego bardzo dużo osób, które nawet może aspirować do tworzenia tego typu treści, zaczyna pracować w jakichś dziennikach, portalach, kanałach na YouTubach i innych tego typu rzeczach, ale z myślą personalnego rozwoju i finalnie przejścia do własnej marki, gdzie ten element pracy w takiej redakcji jest elementem nauki, jest częścią rozwinięcia się zawodowo. I no, choćby to było giga uwłaczające dla dziennikarzy, tak, tak uważam, że większość dziennikarzy, no nie powiem, że każdy, że większość dziennikarzy, którzy pracują od kilkunastu lat nie na swoim terenie, a pod, pod kimś, no nie są dziennikarzami, którzy są specjalistami w danej dziedzinie. Bo jeżeli byłbyś świadomy swoich umiejętności, to byłbyś w stanie pracować u kogoś innego. I ja wiem, że to brzmi snobistycznie, ale no niestety, taka jest prawda. Jeżeli jesteś recenzentem gier, no to o wiele lepiej byłoby ci działać pod własną marką, prawda? I tworzyć własne treści, niż pracować w redakcjach, gdzie, no nie oszukujmy, nie zarabia się dużo. I ktoś by mógł powiedzieć, czy spłycasz to wszystko do pieniędzy? Oczywiście, że nie spłycam tego wszystkiego do tematu pieniędzy, ale jednak żyjemy w kapitalistycznym świecie, gdzie to pieniądze są podstawowym wykładnikiem tego, jak sobie radzisz w życiu. I czy ci się to podoba, czy nie, czy cenisz sobie pieniądze, czy nie cenisz sobie pieniędzy, to jednak to będzie podstawowy miernik, jakim będą cię oceniać inni, prawda? I wy za każdym razem, tak samo jak ja, podajecie przykład, to znowu oni, chłopaki idealnie pokazali, gdzie zbudowali sobie ogromne doświadczenie, ogromną rzeszę fanów, pracując w redakcji, gdzie potem powiedzieli, spierdalamy. I im powiedzieli, no to spierdalajcie. I spierdolili. I zrobili sobie własną markę, na której na pewno wychodzą o wiele, ale to o wiele lepiej. Więc no dlatego dziennikarze growi i recenzenci nie są rzetelni, nie są dobrzy w swojej pracy, ponieważ no jest to etap przejściowy. To jest dosłownie jak staż. W dzisiejszych czasach to jest jak staż.
Cenniejsze. Praca, w której dostaje się pieniądze za granie w gry oraz pisanie o nich, brzmi całkiem dobrze, szczególnie jeżeli lubi się tę formę rozrywki. Jednak często wiąże się to z tym, że recenzenci dostają za mało czasu, aby skończyć grę, przez co recenzje bazowane są głównie na pierwszych wrażeniach. Sam fakt
Ale wiecie co? Czy to jest problem, że recenzje są bazowane na pierwszych wrażeniach? Wydaje mi się, że po, tak jakby poniekąd tak, ale czysto teoretycznie, jakie sytuacje z ostatnich dwóch lat miały diametralnie inny odbiór w pierwszych wrażeniach i w recenzjach? Tak całkowicie szczerze, jaka gra pokazała, że w drugiej połowie jest totalnie zjebana i ta ocena się obniżyła? Albo rozwinęła skrzydła i pokazała, że jednak warto ją polubić i warto było na nią poczekać.
No mi nie przychodzi nic do głowy. Coś, co by tak diametralnie zmieniło ocenę. Diablo cztery. Nie no, Diablo cztery od razu było widać, że jest chujowe. Ste- A co Stellar Blade zrobił takiego? Stellar Blade stawał się coraz lepszy, ale to nie było tak, że był jakiś giga zły na początku. No tak, mi się nie wydaje, żeby cokolwiek było diametralnie inne. Naprawdę. Coś, co byłoby taką grą, że po dwóch godzinach nie pokazało żadnych problemów, a po dwudziestu już wszystko było pokazane. Nie wiem. Serio, nie przychodzi mi żadna taka gra do głowy, która by tak diametralnie różniła się w ocenie. Coś, co by w pierwszych godzinach było, wiecie, dziewięć na dziesięć, a w kolejnych godzinach byłoby dwa na dziesięć albo w drugą stronę. Na początku by było giga słabe, a potem byłoby faktycznie giga zajebiste. No nie, wy podajecie grę, które pokazały jakieś swoje bolączki. Cyberpunk pokazał błędy jak najbardziej. Starfield, ale w Starfieldzie to było widoczne od samego początku. Wukong wytracił tempo bardzo mocno, ale nadal nie był złą grą. Stalker, ale w Stalkerze to już było na samym początku widoczne. To po pierwszych dwóch, trzech godzinach już było widać, że coś tam nie gra. Ile, ile ja zagrałem w Stalkera, że to zobaczyłem? No przecież ja nie musiałem przyjść tego Stalkera. Stalker. Stalker. osiem godzin. No i po tych ośmiu godzinach chyba nagrałem pierwsze wrażenie. A może po sześciu? Nie wiem. Chyba po jednej sesji mniej nagrałem, tylko że ta ostatnia sesja już trwała dwie godziny. Właśnie o to chodzi, że bardzo często te pierwsze wrażenia dużo ci powiedzą o grze.
Że dostają klucze zwykle kilka dni przed premierą gry, mówi nam, że nie może być to recenzja bazowana na całej grze, a tylko na jej kawałku.
Ale jak dostajesz klucz kilka dni przed wyjściem gry, to nie jesteś w stanie zrobić pełnej recenzji, nie jesteś w stanie przejść gry? <laughs> Nie wiem, ja tam gram po dwanaście godzin dziennie. <laughs> To jestem w stanie.
Bo nie da się ukończyć większości dłuższych gier single player w tydzień i napisać dobrej recenzji. A jak nie wystarczająco czasu, żeby skończyć dany tytuł, to często recenzje są mocno stronnicze, wychwalając aspekty, które się podobały, ale recenzent nie podaje żadnych konkretnych argumentów, na przykład którym powiedział, że otwarty świat w Red Deadzie jest po prostu dobry.
Jak to nie? Da się.
Nie ma to żadnego sensu,
Mi się wydaje, że w takich, że w takich e, redakcjach jest taki problem większy, że ktoś dostaje grę do ogrania, ma przyjść do osiem na osiem godzin do pracy, tylko że on tą grę ma ograć po godzinach pracy, wiecie? I to jest ta chyba różnica, która jest problematyczna. Że w pracy wymaga się od recenzenta, żeby siedział i pisał tekst i montował wideo i tworzył i pracował na podstawie tego, co ograł wcześniej. A ma to ograć w wolnym czasie, bo nikt mu nie zapłaci za granie w grę.
bo nie jest powiedziane, jaki jest ten świat, w sensie czy jakiś, nie wiem, duży, otwarty i tak dalej, co w nim lubię i dlaczego, tylko po prostu lubię i tyle. Co w przypadku recenzji sprowadza się do przedstawiania samych pozytywnych cech, ale bez wyjaśnienia nie mają one żadnego znaczenia i tworzą błędne przeświadczenie o tym, jaki ten aspekt danej gry nie jest wybitny. Wybitne dla mnie, ale dla kogoś innego to, co ja uważam za wspaniałe, może być po prostu nudne. Ale ta osoba tego nie będzie wiedzieć, bo nie rozwinąłem swojego zdania.
Zanim zagrałem w Red Deada, słyszałem tylko, jaka ta gra nie jest wybitna. Jednak nikt, mówiąc mi o fabule, nie powiedział, że Red Dead się długo rozkręca, przez co po piętnastu godzinach się nudziłem.
Dlatego to nie jest gra dla mnie. Dlatego nie chcecie, żebym ja zagrał w Red Deada, przecież się zanudzę w Red Deadzie. Nie, nie lubię takich gier, nie? Ja muszę mieć system levelowania, ja muszę napierdalać moby.
Oczywiście nie mam nic do Red Deada, uważam, że jest to świetna gra, ale ten aspekt tak długiej fabuły i tego, że długo się to rozkręca, trochę mu nie podpasował. Poza tym istnieje duża różnica między recenzją subiektywną a opinią obiektywną, czego większość recenzentów nie rozumie. Problemem jest też to, że takim recenzentem lub dziennikarzem growym rzadko kiedy jest zwykły casualowy gracz, który ma fan z grania i umie to robić. Czasami jest to osoba, która na siłę próbuje nim być, co często przekłada się na ocenę gry. Dinka Takashi to recenzent, który grając w Cupheada spędził pół godziny na tutorialu, który trwa pięć minut, bo nie umiał przeskoczyć przeszkody. Jest to najbardziej przystępna opcja dla nowych graczy
Ja to bym chciał zobaczyć recenzentów grających w gry komputerowe. Serio, jak na przykład ktoś to ocenił Star Wars Outlaws na osiem na dziesięć albo Unknown Nine'a na pięć na dziesięć, to ja bym chciał zobaczyć ten gameplay, serio. Musiałbym to zobaczyć. Chciałbym zobaczyć recenzentów grających w Sekiro, nie?
ucząca sterowania. Do każdego zawodu trzeba posiadać jakieś umiejętności, a tutaj widocznie ich brakowało, przez co wystawił grze negatywną ocenę, argumentując ją tym, że gra jest zbyt trudna. Ja rozumiem jakieś Dark Soulsy czy Elden Ringa, ale Cuphead? Fakt, że gra ma kilka trudnych leveli, ale to chodzi o sam tutorial, który jest umieszczony dosłownie na samym początku i który bez problemu przejdzie pięcioletnie dziecko.
Nie jest zbyt trudne, jak nie umiesz czytać, no.
Wejdźmy sobie teraz na Epic Games Store i sprawdźmy, jaka gra ma najniższą ocenę na tej platformie. Najniższa opinia ma prawie cztery gwiazdki i dotyczy gry Suicide Squad.
Co ty gadasz?
Czy to oznacza, że na Epiku są same świetne gry?
Tak!
Nie. Niby gwiazdki symbolizują oceny graczy, jednak żaden szanujący się gracz nie oceniłby Star Wars Outlaws tak samo jak Far Cry dwa czy Mafię.
<laughs>
Poza tym na Epiku nie działa to tak, że możecie sobie napisać recenzję i podzielić się swoimi wrażeniami. Tylko jedyne, co możecie zrobić, to odpowiedzieć na ankietę w stylu czy ta gra ma świetne walki z bossami, ograniczając się do opcji tak lub nie. Nie da się odpowiedzieć w stylu, że są spoko, ale mogli poprawić to i to. Albo na początku było fajnie, ale potem zachowanie przeciwników stało się
Dlatego idiotyczne jest pokazywanie ocen ze Steama. Załóż, że masz grę, która jest do bólu przeciętna, ale po prostu ci się przyjemnie w nią gra. Nie wiem, taka Prince of Persia The Lost Crown. No, gra do bólu przeciętna, niczym nie błyszczy. Nie jest jakaś niesamowita, ale idzie w nią pograć. Jest w miarę okej, możesz przy tym przyjemnie spędzić czas.
To to wystawisz jej negatywną czy pozytywną notę? No wystawisz pozytywną, no bo w sumie dobrze się bawiłeś. No i jeżeli byśmy wtedy wzięli dziesięć takich osób i dziesięć osób by wystawiło taką notę na podstawie tego samego, no to by wyszło, że to jest gra dziesięć na dziesięć. Bo ludzie tak często zostawiają oceny ze Steama. Jeżeli na Steam jest osiemdziesiąt procent pozytywnych, to znaczy, że to jest ocena osiem na dziesięć. Nie, to nie znaczy, że to jest osiem na dziesięć. Bo jeżeli wtedy dziesięć osób by oceniło grę pozytywną siedem na dziesięć, jako tak, że to jest fajna gra, to by wyszło, że to jest gra dziesięć na dziesięć. No nie, to jest bzdura. No niestety ludzie tak idiotyczne wnioski czasem wyciągają. Czy nie mówię, że ten koleś w tym wideo, ale to jest częste zjawisko.
Ograniczenie graczy do wyrażenia swojej własnej opinii w ten sposób to najgorsze, co mogli wymyśleć. A to, że każda gra o tym sklepie ma wysoką opinię, nie odzwierciedla wcale faktycznego stanu tej produkcji. Teraz sobie trochę powiemy o tych YouTube'owych recenzentach. Zanim wyszło Star Wars Outlaws, opinie recenzentów z YouTube'a były w większości dobre. Problem jest w tym, że na zwiastunie gry było widać faktyczny stan Star Wars Outlaws. No i ten stan, jak wiecie, nie był za dobry. Jednak mimo tego masa kanałów na YouTubie przedstawiała wszystkie pozytywne cechy tej gry i ją wychwalała, zupełnie pomijając albo umniejszając te negatywne. A to wszystko za wycieczkę do Stanów, którą ufundował im Ubisoft, co pokazuje tylko, jak łatwo jest przekupić takiego recenzenta. Widzowie takiego kanału zostali specjalnie wprowadzeni w błąd, nawet o tym nie wiedząc. I takie osoby, które po wysłuchaniu opinii twórcy, któremu
Kurwa, no ale no, przecież Ubisoft miał kampanię marketingową z dużymi pieniędzmi, nie? <laughs>
ufają, kupują grę za trzysta złotych. I okazuje się, że jest to totalny ściek, na który właśnie zmarnowali pieniądze i w takim przypadku wasz wiarygodny twórca nie ponosi za to żadnej odpowiedzialności, a wy zostajecie z niczym.
Czy grałem w Sleeping Dogs? Nie, nie grałem.
I
Ja gram w R P G, widzowie, tylko w R P G.
teraz totalne przeciwieństwo tego, co powiedziałem w całym tym filmie, czyli recenzje graczy ze Steama. Są to najbardziej rzetelne oceny, jakie mogą być, ponieważ wystawiają je osoby, które umieją grać, które mają fan z tego, które wytkną ci każdy błąd i opiszą ci stan gry, nieważne jak słabo będzie zrobiona.
Nie zgadzam się.
Uargumentują
Kurwa, nie, zg- nie możemy tak myśleć. No nie, nie jest tak. <laughs> Czy tam literalnie są czasem recenzje wystawione po pięciu minutach grania, bo ktoś lubi daną firmę, ma premierę, kupuje grę, od razu daje ocenę. No nie, albo jest dużo, jest dużo ocen wystawionych totalnie dla beki.
aspekty, które mi się podobają, jak i nie podobają i co najważniejsze, nie
Dokładnie, albo review bombing, bo serwery nie działają, od razu negatywy. Nie, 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 to... Nie zgadzam się z tym, że opinia. Oglądaliśmy ostatnio półgodzinny materiał o, recen- o recenzjowaniu ogólnie, nie tylko gier, w oparciu o kilka książek dziennikarskich. Nie wiem, czy już jest na kanale. Jeżeli nie, możecie sobie zobaczyć, jest na kanale Ludo, Ludokłoda. I recenzowanie jest bardziej zawiłe, niż wam się wydaje, ale Dzięki temu jest bardziej zbadany niż wam się wydaje. I nie jest czymś zero-jedynkowym i każdy nie twierdzi, że jeden plus jeden to jest dwa, bo recenzowanie to nie jest tylko matematyka, ale jest bardzo dużo składowych, pewnych filarów, fundamentów, które można wyłonić, które nam pomagają to opisywać. I na podstawie właśnie takich studiów i badań osób o wiele mądrzejszych od was i ode mnie możemy wysnuwać wnioski, kiedy dana recenzja jest recenzją dobrą. Ale no nie, no gracze na Steamie to nie jest najlepszy przykład recenzji, nie oszukujmy się.
da się ich przekupić. Dlatego zanim kupicie jakąś grę, to przed tym poczytajcie sobie o niej w sekcji recenzji na Steamie albo na Metacriticu. To wszystko na dzisiaj, zostawcie suba i lajka i widzimy się jutro o piętnastej.